Słuchajcie, czy warto brać E65? Moim zdaniem jest to maszyna dla mnie personalnie lepsza od ruskiej dwururki. Mamy fajne mechaniki. Przede wszystkim to, że wy jesteście w stanie, jak sobie popatrzycie na statystyki, z takim rozrzutem i z takim czasem celowania, co półtorej sekundy robić te dwie pestki, tak? Czyli robimy pestkę, dajemy drugą i chłop ma już minus 55, minus 550 uszkodzeń w dosłownie chwilę. Więc dla mnie ten czołg jest zarąbisty do grania, bo daje ci większą kontrolę. Nie musisz tyle czekać na odstęp pomiędzy pestkami, nie musisz się męczyć. Dwustrzał masz bardzo szybki, więc to też jest duży plusik. Dla mnie maszyna kompletna. Ja tutaj sobie grałem na full goldzie, ale uwierzcie mi, że na frontline czy na randomie możecie sobie spokojnie dać taki zestawik, 50-50 jakieś i również będziecie się dobrze bawić. Tylko te hajki 3 mnie tutaj bardzo tiltują. O, powiedzmy z takim zestawem 29 na 29 nie boli, jeżeli macie intuicję, a nawet jak nie macie intuicji, zmiana tego typu amunicji, bo on ma 6 sekund przeładowania alfy 280. Dlatego ja uważam, że tym czołgiem trzeba też się jednak troszeczkę napocić, grać sobie na dinganie tej górnej płyty pod kątem, uważać na te boczki, bo one będą bolały. Tyle o tym czołgu na razie wiem, że robienie takiego typowego side scrapa na tym czołgu nie ma sensu i trzeba uważać na wychylenia się do czołgów, które mają około 280-290 plus peny, bo inaczej ta wieża może wpuszczać. Jak sobie popatrzycie na ten model, no to tutaj niestety te 270 nawet pod jakimś kątem, no będzie bolało, nie 280, ale za to jakieś bejciki, słuchajcie tutaj, no będzie to dingać srogie, srogie pechy. Gorzej jak was tutaj walną, to 140 peny potrzebnej. No i ten sajdzik też nie jest najlepszy, umówmy się. Tutaj nie potrzebujesz dużo, dużo peny, żeby się wbić. Bok wieży już niby trochę lepiej, ale też będzie dostawała, więc zawsze frontalnie do przeciwnika, pamiętajcie o tym. Także możecie sobie zobaczyć, jak grałem tym czołgiem, czy warto, czy nie warto. Ciągle możecie zdecydować. Pamiętajcie, że ta przepustka jest dostępna do 13 października, macie czas. No ale oprócz tego farmicie też całą resztę innych fantów. Jest różowe, widzowie, wyposażenie. 3,5 tysiąca golda trzeba zapłacić za to, żeby móc zdobyć ten czołg i jeszcze wyfarmić całego Battle Passa, więc troszeczkę czasu trzeba będzie na pewno poświęcić. Dla mnie czołg fajny i przyjemny, nie trzeba płacić, można użyć golda, który macie z paczek, a jeżeli ktoś nie ma, to się musi sowicie zastanowić, bo to nie będzie czołg dla każdego, to jest czołg do pocenia, do kombinowania, to nie jest czołg super ciężki, którym jedziesz i odbijasz wszystko. Tutaj trzeba zabawy. No dobra widzowie, dzisiaj mamy specjalne dropy na Wolfensteina. 60 minut, 3 razy dekalek będzie. Tutaj już chyba warto sobie taką godzinkę posiedzieć, bo dekalek jest fajny. 120 minut, boosterek, 50% na expa, dwa boostery na free expa i na załogę. Czyli też dobra sprawa, po 180 minutach dostajecie naprawki, dostajecie repair kity, tak, dostajecie apteczki, no i jeszcze będzie czekolada. Także pamiętajcie, żeby sfarmić dzisiaj od 16. Ja się nie dowiem do momentu, w którym o tym nie zapomnę. <clears throat> To się po wieży chyba biło, co? Ta, to po wieży miał ekspoty. Błonnik opierdziel... No, typie, ej, te arty, jak widzą ten nowy czołg, to przyciąganie level max. Człowieku, to artylerii to zakochane. To jest E65. Czołguś za nowy Battle Pass.
Chodź, chodź, chodź. <laughs> To nie był dobry pomysł, co chciałem zrobić.
Chciałem mu dać posmakować. Wiecie czego? Esponia jest. No to chyba trzeba lubić takie czołgi, bo ja na przykład powiem wam tak. TS-54 jak się jakoś super nie bawiłem. W sensie uważałem, że jest spoko, ale nie dla mnie. O tym se jeżdżę i jest fajnie. Medal wsparcie. Słuchaj. Musisz zajebać ziomeczkowi i go nie dobijać i musisz tak zrobić kilka razy z innymi ziomeczkami. Czyli najlepiej wziąć jakąś artę, poklikać sobie po czterech różnych gościach, pięciu i Boże broń ich dobijać. Tak? Nie dobijamy wtedy. I misja zrobiona. Co tutaj robi 75? Ej, no, czy tam na drugiej stronie były same ósemki? A mi tutaj te mamuty przyjechały? Ja pierdziukam.
O. <laughs>
No co za bestie, no. Proszę bardzo. To, także Wolfenstein wychodzi. Mogę wam pokazać, jak ten czołg będzie wyglądał ze skinem. Tylko sobie stop klatkę jakąś fajną zrobię. Pan jeszcze krzaczek zajmuje 75 z wyrol. Ja pierdykam. Ziomek, ty grałeś kiedyś w tę grę? Chłop hatekiem legitnie w krzaku siedzi, Dawid. <clears throat> Wyślij mi litra bimbru, bo nie wytrzymię na trzeźwo.
Gdzie?
Guten Morgen, siema, Keller. Elo.
No, bardzo.
Ela. To ja nie miałem czegoś z Kamilem grać?
No i się nie dowiem, czy tam jak Tiger stoi, czy nie. Może bo kefir? Nie, co ty tam. Ej, zajebiście to łupie. No podoba mi się. VHSR bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy te chłopaki mi pomogą. Ale byłoby miło. Nice. Nie, no ziomki na drugiej stronie mi się wyrąbały. Człowieku. Sytuacja kryzysowo-kałowa. Ziomek na tym progu, jeszcze na bazie. Chryste panie, Kyrie eleison. Karamba, no! No to garaż. Nie było źle, no. Ej, ale tam T85 czy E50 to sobie trzymałem. Nie, no jest okej. Mi się podoba. Ja mam wyjebane. Co to tam powie? Dla mnie spoko maszynka. Mi siedzi bardzo ten czołg. Ale masz tam trzy zawory. Którego go pakujemy? W tego środkowego. Bum. No i nie trafiłem. Tak jest, dokładnie tak, Waldek. Jak ma się Tiger Mausa, to czy warto robić ten czołg? Warto. Pewnie, że warto. Bo on może być bardzo fajny i ciekawy na frontline'a. Pa. Widziałeś? I te medy za pół HP prawie kasujesz. Na strzała, Peter. Widziałeś to? On nawet nie wie, co go jebło. To znaczy się teraz już wie, nie? Chciałbym, żeby on się przesunął, ja chciałbym wjechać. Kurwica, no. No kurwa, no co? Jesteś kurwa jakiś... Nie wiem. Mogę wjechać, czy nie mogę wjechać, bracie, bo... Kurwa, nie wiem, co on robi. Naprawdę boję się go, że on mnie zacznie wypychać nagle.
Dobra, kurwa. Po męsku trzeba chyba, co? Bez pierdolenia się. No i teraz to już sobie wjechali. Walka o ogień normalnie. On ma dużo peny, nie? 300 peny? Chyba około, co? Co to kurwa było?
User left your channel.
Czemu on lupę podnosił do góry? Bo co, władzę zasłaniał, czy co? Uciągamy lufy. Kurcze pieczone, podbiło mi tutaj. Dupsko mi podbiło. Niemiło. O, sprężyna się włączyła. No, pod dobrym kątem ten kadłub? Kurwa, no, taki kurwa, no, taki wiesz, nie? Ej, mega fajny czołg do zabawy, ja pierdykam. No normalnie podoba mi się, mówiłem to już? Zresztą sami sobie ocencie, jak to chodzi, ja nie pierdolę już nawet. Znaczy nie gadam już, przepraszam. La, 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 la. Dobrze. Bardzo ładnie. Zaraz możemy w niego wjechać, tylko pechę potrzebuję. Nie chciałbym dwie, no ale... Okej, super, to nawet lepiej. Może uda mi się przeładować drugą na MX-a, zaraz zobaczymy. Nie ma sensu już, tak? Okej. Doładujemy sobie jedną. Damy dwie w Persa. Możemy na pojedynczym strzale, bo chyba i tak nie ucieknie. Okej. A łatwiej jest tak strzelać? Nie z dwóch strzału, super. Ja ci go skończę, bratku. Opsa. Jedziemy po Muca. Jak się uda w Muca z dwóch dać, to super. Utrzymałem pozycję jak szef. Cześć, Kuler. Gdzie on jest? Podpałka? Aha. Fajnie, bo ten czołg może będzie jeszcze robił nawet uszkodzenia do modułów, widzowie. Okej, co my tam mamy? Lisa i WZ, dobra.
Takie mam wrażenie przynajmniej. Okej, został jeszcze lisek. Och, do niego to chyba nie dotrzemy, co? Chociaż może? Wyjedziesz pod wszystko, tak? Cymbał. No i co? To jest kolejna dobra bitwa na tym czołgu. 5,5, tak o. Kurczę, no fajnie to działa. Naprawdę dobrze to działa. Jestem nawet zaskoczony. Ja sobie, wydaje mi się, żebym pechę robił więcej na spokojnie, w sensie tam z 3,7 na ogarze. Takie mam wrażenie, bo ten czołg ma bardzo duży potencjał jak pocisz. A nie chcesz tym grać tak, o, jadę do przodu, jak XM-em na przykład, nie? 3 razy R, zrobisz kilka penek, boom, 4000 i zabawam. Tutaj delikatne kombinacje się na pewno przydają. Okej. Co tu jest? Pałeczka jest. Nikt mi nie powie, że to latarka. I patrzcie, to wystrzeliłem dwie pechy i mam od razu trzecią kolejną. To jest powalone. Na pojedynczych pestkach zrobiłem mu Coco Jumbo. Rozumiecie to? Na pojedynczych pestkach chłop dostał takie Coco Jumbo.
Dobrze, już jestem.
Jezus Mario, jakie to jest mocne. 1700 HP mu uciekło tak szybko, że on nawet nie wie, co się stało. Co robi? Okej. Okej. Nie wiem, czy on chciał to zrobić, czy... To? O co chodzi? Widać mi tutaj boczek niedobrze. A, nie będę mógł ich tutaj trakować ładnie. No dobrze. Co to za maszyna? Mamy evencik z Wolfensteinem. <laughs> Ale jakie to jest zwrotne, kurde. Rusza to z kopyta w miarę szybko. Bo Defender się cały na czerwono świeci, widzowie. Dobijemy go po garach, czy co? Defender na PCR-ach ma penę. Okej. Nie, nie, to przód, no jedź, przeładowanie ma.
Okej. Okej. Ten ziomek to jest taki szef, wszystko zbiera od Defendera <laughs> za darmo w farmie. Oj, oj, chyba wałka, co? Ludzie jeszcze nie wiedzą, ile to ładuje. Nie wiedzą, jak to przebijać. Jeszcze nie wiedzą wszystkich rzeczy o tym czołgu. To jest oczywiście zrozumiałe. Tak, tak, ja wiem, że tam siedzisz udesem. Ja bym się stąd cofnął. Możecie też zrobić tak, ale zauważyłem, że granie na jednej pesce tutaj to jest bestialstwo. Ale możesz mnie nie wypychać? Czekaj, bratku, bo nie wiem, co robisz, nie? Czemu ty to robisz? What the fuck? Okej. Dobra, pokaraliśmy trochę typów w tym miejscu. Trzeba byłoby jakoś pod zielone zagrać, co? Ale muszę uważać, żeby się nie wywalić, bo... 3000 golda płacicie i robicie sobie przepustkę. Czyli no taniej niż gdybyście mieli kupić, tak? Na przykład. Tak mi się wydaje. Ja chyba gdzieś z góry dostałem, co? XM, ISU, ojojoj. Jadę trochę jak taki zwierz, można byłoby powiedzieć. No ale tutaj nie mam żadnego coveru, więc muszę tak jechać. Dobra, podjedziemy sobie do tej skałki po lewej. Tutaj do tej i spróbujemy coś stąd ugrać, ewentualnie z hulldownu, zobaczymy. No, jak zawsze przejmujesz bazę, to przeciwnik chciałby po ciebie jechać i ją dekapować. Okej. No to nie miał problemu, żeby mi dać tubę, co? O, chyba będzie chciał na mnie grać, co? On bardzo chce na mnie grać, okej. No chodź na spacerek, chodź. Chodź, wyprowadzę cię. Proszę bardzo. Jeden wyprowadzony, teraz drugi. Dzień dobry, witamy. Mega mocny czołg. Mówcie, co chcecie. W dobrych rękach, tak mi się wydaje, ludzie będą tym robić szalone wyniki.
Oczywiście nie jest debiloodporny ten czołg, nie? Bo tak jak widzicie, po wieży czasami coś wpuści, jak ktoś z was golda strzela i tak dalej, i tak dalej. No tutaj nie mamy takiego przywileju, że jedziemy i stoimy jak kloc i nic nam się nie dzieje, ale no te kilka bitewek dzisiaj uważam piękne. Bardzo dobry czołg. Szkoda, że on kapuje, jakbyś nie kapował. A jeszcze bym sobie 1000 damage'a zrobił na nim, na pewno. Ja wierzę, widzowie, ja wierzę. No ale się nie udało. Wolę ten czołg. Definitywnie wolę 65 dla mnie. Na poziomie Skody bym go postawił. Jak ktoś lubi pocić, pokombinować. Daniel, to będzie dobry czołg. Zobaczcie to. Bitewka siadła. Znaczy ja, co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? Zagrałem tym może 2 godzinki. What the fuck? Jakie to jest porąbane, typie. No dobrze to siedzi, co? No to nice. Polska górą. Kurwa, po tym boczku zapominam o tym. Zapominam o tym, że tutaj jest taki boczek. W ogóle to nie wiem, jak mi dał w sumie. Nie mam pojęcia. Ale to jest taki boczek. A, nie miałem pechy jeszcze drugiej. Fuck. Skodo ma tak gówno armor, przysięgam. Pod takim kątem to...
Dobry ten XM.
Daro, dobrze, później zobaczymy.
Bardzo dobry XM.
Oj! Daro, przez ciebie prawie zginąłem. Żeś mnie zagadał. Blisko, widzisz to? Takie to fajne! Super jest ten czołg. Jebać hejterów. Michałku, podoba ci się ten czołg? O, o. Jak tak se patrzysz? Podoba? Fajny jest, co? Teraz mam fioletowy, ale wcześniej grałem na zwykłym, także... Nie widzę w ogóle różnicy. Nie widzę różnicy. Gra się tak samo.
Po ile gram sztuka?
560. 30. 20. 520. Da, tam jeszcze Progetto jest, Dawid.
Chodź.
Incydent kałowy.
Dawidek, ale to musimy wjechać chyba. Tylko jak? <clears throat> Ja zbiorę od Skody. <clears throat> A ta Skoda sobie pojechała. Aha.
Ja mam Amoraka.
Dobrze. Nie przejmuj się. I got you, my friend. I got you, I got you. I got you, my friend.
Ile ładujesz?
All fine, all fine. <clears throat> Got him. 1,5 sekundy, patrz.
No, to na bazie są, nie?
I 280 na bombie. Tym tak tyrasz ludzi. Patrz to. <laughs> Ja, to jest kurwa miód, no. I zobaczcie, jak ta pierwsza pecha szybko wraca. Moim zdaniem bardzo szybko ta pecha wraca. Dawida, jak będziesz mieć misję, dobra? Musisz zajebać te Progetto. Wyślij wszystkie synapsy. Masz duel, pojedynek.
Już, koniec. Miał trzy peski.
No i co żeś zrobił z tą lodziarnią?
No myślałem, że nie, jeszcze miał tam jedną, dwie, a tu był trzy.
Jestem lepszym nowym tobą. Kurwo. Oj, misklik. O! O, gówno! Dobra, chuj w niego. Jedziemy. Jak to się ślizga! Okej. Okej. Dobra. No dobre. Ulala, 6,5! Nawet dobra gierka. Nawet dobra gierka, jak na E65 drugiej części nie czytamy. Spoko było.
Ale zwróciłem uwagę na jego zarobki, zarabia spoko. Jak na HTK jest okej. Wielkiego szału nie ma, bo jeżeli nie trafisz tego dwustrzału, jak strzelasz z golda, no to będziesz minus kredyty, nie? Ale peny ma też spoko na podstawie, bo masz 221 peny. I tu są apeki, które całkiem też szybko latają. 1140 to jest okej. Tam mogłem jechać, zajebałem się mułem, nie wiem, czemu tutaj pojechałem. No trudno. A to chyba jeszcze nie wszystko, bo ja widziałem jakieś coś. Więc wydaje mi się, że jeszcze jakieś filmiki będą wychodziły widzowie. O, ty mu... O, Dawidek! Ty gołcie jeden.
No, ale tam z tą XM, uwaga, nie?
Po włazie mu dałeś?
No.
A jaki taki dobry jesteś? Jak takie bomby dajesz? On w ogóle nie... On nie ogarnia, że to jest szarfutur? Co on robi?
<clears throat> Na XM-u, nie?
Za mocny jest, czuję nerfik? Nie będzie żadnego nerfu. Nie będzie żadnego nerfa. A to dlatego, że jak tak patrzyłem sobie, ile muszę mieć wbitych uszkodzeń na masterkę, to czasami za 3,5 tysiąca dostawałem mastereczkę. Czyli super testerzy sobie tym bardzo, bardzo nie radzili. Czyli jest to ciężki czołg, więc jak będzie, to tylko buff. Ale nie wiem, co mogliby mu zbuffować na dobrą sprawę. Siema Jeron, dzień dobry. Mam z 3700 teraz, 3600, 3700. No to jest czołg taki, który musisz się pocić, żeby tym coś dobrze zagrać, nie? Oj, Dawid, pomocy?
No, szopa nie ma.
To się cofnij. Cofnij się tutaj. Widzowie, myślicie, że ten XM snajpi? Chyba nie. <clears throat> No już nie wiem, bo to było autoplay i się wszystko wyzerowało, wiesz? Ale on tak nie powinien móc. Ej, co on robi? <clears throat> Skoro Blaskowicz zajebał, to trafia do polskiego drzewka? <laughs> A bez kitu. Patrzcie na to, jak ten szybki dwustrzał tutaj. Kurwa, ale mi zajebie. Uuu, bocik. Nie, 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 no przyjmę pechę, kurwa. O. Kontujemy, kontujemy. Bo tutaj trzeba kontować górną z dolną, widzowie.
No, ten co swojego dał.
No kurwa, na paleńcu, na nowy czołg, ty. A, no, wjechali w nas tutaj, nie ma nikogo do grania. Gościu.
Chłopy se wjeżdżają tako jak do siebie. Ale i tak, i tak właśnie, nawet w takiej sytuacji zajeb mu jedną. Musisz mu dać jedną, Dawid.
No właśnie przy Królowy.
Kurde, szkoda. Bo teraz w krosie go mam. A ten skorpion go ni cholernie wyjmie. On jest tak napalony, ten wieprz. No nie mam już gdzie uciekać, człowieku. Moja T30 jedzie wycieczkowo, patrz. Szyneczka 121. Patrz, co ty robisz, Szyneczka? Gdzie ty pojechałeś? O kurde, Szyneczka, gdzie pojechał? <laughs> Widzowie, bo ja już pierwsze moe, kurwa, tym zajebałem. Widzowie, incydent.
Tu ładnie lecisz.
Oj, oj, oj. Ile bitew? Nie wiem, tam 20 parę. Bo jeszcze innymi czołgami dzisiaj grałem.